Cześć, tu Adam.
Cześć, tu Grzesiek.
Chcielibyśmy, żebyście razem z nami odwiedzili nasze interaktywne Muzeum Gier Wideo i zrobili mały powrót do przeszłości.
Dzięki projektowi Powrót do Przeszłości organizowanemu z budżetu Działaj Lokalnie 2024 przeprowadziliśmy cykl spotkań odbywających się w Wieprzu, Gilowicach, Rajczy, Żywcu i Radziechowach. Nasi wolontariusze przeprowadzili ponad 40 godzin zajęć, w których wzięło udział ponad 400 uczestników. Celem spotkań była integracja międzypokoleniowa dzięki unikalnej możliwości zbliżenia rodzin wspólnie przy padzie, klawiaturze czy joysticku, a także pokazanie oraz przybliżenie historii gier wideo i gamingu. W spotkaniach dziejących się w okresie od lipca do listopada spędziliśmy ponad 40 godzin, bawiąc się wspólnie przy starych konsolach i komputerach, pokazując, jak się kiedyś grało, a także opowiadając o naszej małej wystawie muzealnej. Efektem naszych działań jest integracja dzieci, młodzieży oraz osób dorosłych z terenu powiatu żywieckiego i gmin objętych Działaj Lokalnie. Zainteresowanie naszym projektem, mimo że niestandardowym, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania, a same mobilne Muzeum Gier Wideo wciąż służy społeczności powiatu żywieckiego, gdy tylko jest potrzebne. Dzięki nieszablonowej tematyce i niestandardowemu w realizacji projektowi udało nam się dotrzeć z promocją do miejsc, które wcześniej były dla nas bardzo odległe i nieoczywiste. Cieszymy się, że mogliście razem z nami choć na chwilę powrócić do przeszłości.